Hejka, widzowie. Dzisiaj stawię to szybko. Mam dla was szybkie pytanie. Patrzcie to. Pokażę wam moje brainroty, pokażę wam jakie. Ja tam wam pokażę mój nick. Mam dwie bazy ogólnie. No i wy będziecie mogli do mnie dodać, znaczy mnie dodać. I wam dołączę wam, ale nie możecie tralaleo. Ja wam pokażę, jakie możecie. Wiem na przykład, czekajcie. Jak ktoś będzie miał biedniejszą bazę, to okej, no to ja już stawię, ale jak kto będzie miał biedniejszą bazę, no to nie musi. Dam mu balerinę lololo. Albo nie wiem. Nie wiem, ja nie wiem sama czy nie wiem, ja wam dam. Ja już mam tam naszykowane łapki i wszystko, żeby nie było. Będę wam pokazywać jakie. Tą, na przykład tą. Ale mój nick Malwin843. Oczywiście na prywatnym nie będziecie mogli grać, więc nie wiem. Pokazałam wam jeszcze więcej ile. Czekajcie. O. No to ja już to stawiam.